Dzień dobry, witam, tu pan Bartek ze Stowarzyszenia Otwarta Wieliczka, a ze mną jest pan Bogdan Śmigielski,
Tak.
przedsiębiorca od wielu lat, handlowiec tutaj wielicki w centrum sklepów Śmigielski i jeden z jakby bohaterów mojej książki, którą, której historię opisuję z lat no, dwa tysiące trzynastego, szesnastego.
No to trwało kilkanaście lat, także
Tak. Tak, ja, ja opisuję pana historię, gdzie no, de facto był pan udręczony przez byłego inspektora powiatowego, inspektora budowlanego i, i ta walka trwała, bo no, pan walczył w sądach, wygrywał pan, a on znowu to samo, te same decyzje, kary nakładał na pana i w pewnym momencie udało się y, ugrać to, że małopolski inspektor jakby nakazał odwołanie tego powiatowego inspektora, który de facto miał tam wyroki nawet skazujące, z tego co pan mówił, ale w, te, w tym momencie okazało się, że cały tutaj ten wielicki establishment, pan burmistrz, burmistrzowie, no stanęli de facto nie po stronie przedsiębiorcy, mieszkańca, tylko po stronie, no tak można powiedzieć, zła.
tak.
I tak się zastanawiałem, co pan wtedy pomyślał?
To było dla mnie wyjątkowo traumatyczne przeżycie, bo nigdy nie przypuszczałem, że dojdzie do takiej sytuacji, że człowiek, kryminalista, co tutaj dużo mówić, bo Andrzej Jura, co było skrzętnie ukrywane przez tutejsze władze oraz władze zwierzchnie wojewódzkiego inspektora nadzoru budowlanego i starostę powiatowego pana Juszkiewicza, był człowiekiem, który był dwukrotnie prawomocnie skazany wyrokami. Proszę sobie wyobrazić, że pierwsze jego przestępstwo polegało na tym, że jako inspektor nadzoru działający w gminie nie dopełnił obowiązków służbowych i rusztowanie się zawaliło i jeden z obywateli po prostu poniósł uszczerbek na zdrowiu. Natomiast drugie przestępstwo, za które został skazany, to było ukrywanie dokumentu. I wszyscy o tym doskonale wiedzieli. Pisała nawet miejscowa prasa, a pomimo tego tak żonglowano dokumentami i tak y, y, postępował starosta powiatowy pan Juszkiewicz oraz wojewódz-, pełniący obowiązki wojewódzkiego nadzoru y, budowlanego pan Kania, że y, jeden mówił, że nie może odwołać, ponieważ nie ma opinii starosty, a starosta mówił, że niestety to nie on odwołuje. I to taki, tak, trwał taki ping-pong. No, doszło do tego, że ten człowiek zaczął mnie prześladować tylko dlatego, że ja po prostu nie odpowiedziałem na jego odzew, bo on chciał po prostu łapówkę. A ja łapówek po prostu nie daję. No i zaczęło się, prawda? To są dziesiątki wydawanych decyzji. Niektóre z nich były uchylane. To się przewijało przez wojewódzkie sądy administracyjne.
Też prokuratura, tam pan wspomniał.
Prokuratora. No, Byłem trzykrotnie oskarżony przez prokuratorę na wniosek inspektora Andrzeja Jurę o niezastosowanie się i popełnianie przestępstw. Trzykrotnie zostałem uniewinniony razem ze współwłaścicielką nieruchomości przez sąd rejonowy w Wieliczce. Tutaj sądy po prostu okazały się wyjątkowo rzetelne, wyjątkowo uczciwe. Tak. Wreszcie okazało się, że takich poszkodowanych jak ja to jest cała masa ludzi. Była jedna z takich kobiet, które miała do, dokładnie dwadzieścia pięć uchylonych decyzji przez pana Andrzeja Jurę. No i wydawałoby się, że w takiej sytuacji no, biliśmy po prostu głową w mur, bo to nie tylko przecież ja byłem poszkodowany, nie tylko ta pani, ale również osoby z kręgu tutejszej władzy powiatowej, tak? I dopiero interwencja najpierw telewizji T V N, a później Radia Kraków spowodowała, że ten człowiek został odwołany. Ale pomimo tego, że taka decyzja zapadła, jeszcze tutaj taki dam dygresję, użyto takiego pretekstu, że w toku tych wszystkich czynności działalności okazało się, że pan Andrzej Jura urzędował z nadzorem budowlanym w budynku, który nie miał ważnych badań technicznych. No to jest po prostu paradoks, że urząd, który ściga właśnie właścicieli, dzień dobry, właścicieli nieruchomości o to, że nie mają badań technicznych, sam takich badań nie, po, nie posiadał. I dopiero pod tym pretekstem go odwołano, prawda?
Dodajmy, dodajmy, że w pana przypadku no to było de, de facto nadużycie władzy i szukanie po prostu dziury w całym, bo, bo pan miał ekspertyzy, że wszystko było w porządku, a
Oczywiście, tak. Oczywiście, że jak w każdej nieruchomości coś zawsze można znaleźć, ale to nie było tak, że to zagrażało życiu. To, to ewidentnie wykazały y, przewody sądowe i moje uniewinnienia. Natomiast co było największym chyba skandalem, to było to, że jak już zapadła decyzja o odwołaniu pana Jury, to w jego obronie stanęli jak jeden mąż burmistrzowie i wójtowie całego powiatu wielickiego. A więc burmistrz Kozioł, burmistrz Ptak i starostowie Biskupic, Kłaja yy, i yy, wójtowie, przepraszam, wójtowie Kłaja, yy, wójtowie Gdowa, yy, wójtowie Biskupic, tak?
wójtowie.
Mało tego, yy, główną rolę yy, haniebną odgrywała posłanka wówczas Platformy Obywatelskiej, yy, pani, proszę mi przypomnieć nazwisko.
Znaczy ja nie, myślę, że chodzi, ona też była w reportażu T V N, pani Achinger, tak?
Tak, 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 pani Achinger, tak,
Która powiedziała, że, że tutaj będzie pielgrzymka papieża i że taki człowiek, inspektor jest nam potrzebny.
tak, o, tak, bo on jest doświadczony, ale doświadczony w nadużyciach władzy.
No.
Mało tego, żeby było bardziej kompromitującą, myśmy razem z, ze współwłaścicielką nieruchomości byli u pani Joachim na skargę na tego człowieka. Okazało się, że ona zamiast nam pomóc, to pomagała i kryła i chroniła przestępcę, czyli Andrzeja Jurę. I to było wszystko w oblicze. Żenujące najbardziej to były te pisma, które burmistrzowi oraz wójtowie złożyli w Wojewódzkim Inspektoracie Nadzoru Budowlanego, którego one były wszystkie jednobrzmiące, ktoś to musiał układać, nie wiem, prawdopodobnie były wiceprezydent Krakowa, który też brał udział w tym, pan Józef Lasota, który z niekłamanym żalem i z niekłamanym zdziwieniem dowiedzieliśmy się, że ma zostać odwołany inspektor nadzoru budowlanego pan Andrzej Jura. I to w sytuacji, kiedy idą Światowe Dni Młodzieży. Tak jakby Światowe Dni Młodzieży były w jakiejś korespondencji pomiędzy tym, co ten pan robił, czego żądał i jak nadużywał władzy, a to, co się miało odbyć na brzegu. Także ta cała sprawa jest naprawdę bulwersująca i pomimo tego, że minęło sporo czasu od tego, to cały czas to przeżycie tkwi we mnie. Zwłaszcza, że proszę Państwa, y, sytuacja w dalszym ciągu niejako ma swoją kontynuację, bo ci wszyscy ludzie, którzy odpowiadali za krycie i za chronienie tego przestępcy, kryminalisty, co tutaj dużo mówić. Tutaj używałem wielokrotnie tego słowa, nikt, nikt mi nie zwrócił racji, że uwagi, że mówię nieprawdę, tak? Oni dalej sprawują swoją, swoje funkcje, swoją rolę. Byłem, rozmawiałem na przykład z panem burmistrzem Ptakiem. Pytam się, dlaczego pan burmistrzem Niepołomic, dlaczego pan chroni i kryje przestępcy?
Burmistrzem Niepołomic, dodajmy.
Pan burmistrz miał tylko tyle mi do powiedzenia, no czemu się pan tak wydziera? No wydzieram się, bo to jest po prostu nie do pomyślenia i to wyprowadza mnie z równowagi, że człowiek zaufania publicznego, jakim jest burmistrz dużego i, i takiego pięknego miasta, kryje przestępcy. Byłem y, u pana wtedy posła y, Ziobry, który teraz sprawuje poważną funkcję w kopalni soli, który mi powiedział, że no ja bardzo przepraszam, ale ja po prostu nie czytałem tego, tego, tego wystąpienia w obronie pana, pana Jury i, i podpisałem. No, to się w głowie nie mieści, że człowiek, który jest posłem, reprezentuje miejscową społeczność, dołącza się do, ta, do, do takiego grona osób, którzy kryją takich ludzi, tak? No przynajmniej tyle miał, jakby to powiedzieć, refleksji, że powiedział, że on to będzie prostował, bo, bo, bo wie, że popełnił błąd.
Panie Bogdanie, ja dodam tylko tyle, że mnie w tym wszystkim uderza to, że, że ta, tutaj ta wielicka świta z panem burmistrzem Arturem Koziołem, no oni udają takich świętych i bogobojnych, a no tutaj stanęli po stronie zła, nie w obronie pana.
No wie pan, to jest, dla ja, ja mam na to jedno słowo, tak się zachowują Judasze. Bo to jest z jednej strony y, nawoływać do tego, żeby opierać się na pewnych wartościach, co jest słuszne. I to jest jak, jak najbardziej uzasadnione. A z drugiej strony y, robić zupełnie coś na odwrót. Zupełnie wbrew dekalogowi. Jak tak w ogóle można robić? No to jest po prostu fałszywa droga, to jest droga prowadząca donikąd i budzi y, bardzo poważne zastrzeżenia co do moralności takich ludzi. No bo przecież y, jak można y, z jednej strony y, nawoływać do dobra, a z drugiej strony robić coś na odwrót?
Zgadzam się. Kochani, więcej takich historii w mojej książce Wieliczka Miasto grzechu od samorządu do nierządu. Mam obecnie jeszcze kilkadziesiąt sztuk, sprzedaję tak, w takiej sprzedaży bezpośredniej yy, za trzydzieści złotych. Dziękuję panie Bogdanie, że chciał...
Zachęcam do lektury, bo jest naprawdę, chociaż to jest lektura ponura, bo to są sprawy po prostu tak karygodne, że, że nie chce się tego czytać, ale dają one obraz tego sielankowego miasta, które sielankowym nie jest.
Niestety, niestety.
Niestety.
To tyle na dzisiaj.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję panie Bogdanie, dziękujemy za uwagę.